Dlaczego kiedy wszystko idzie mi dobrze, nagle pojawia się przeczucie, że coś złego się wydarzy? Dlaczego czasem, gdy wydaje się, że wszystko idzie jak powinno, moje relacje partnerskie są dobre, dobrze mi idzie w pracy, pojawia się strach, że coś się stanie? Myślę, że każdy z nas kiedyś tego doświadczył. Możemy nawiązać tutaj do czegoś, o czym już mówiłam w poprzednich filmikach. Do tego wewnętrznego głosu, do tego naszego osobistego krytyka, który oczywiście wszystko komentuje, mimo tego, że nikt nie prosił go o zdanie. Bo tak, każdy z nas ma wewnętrzny głos komentujący nasze życie. Ten głos nam potrafi mówić, że przytyłeś, twój szef cię nie lubi, twój chłopak ma cię totalnie gdzieś, twoja teściowa jest nie do zniesienia, nic ci nie wychodzi, na pewno to ci się nie uda. Wszyscy mamy ten wewnętrzny głos, który kształtuje nasze życie i wpływa bardzo na nasze samopoczucie. Dotychczas mówiliśmy tylko o pesymistycznym i krytycznym wewnętrznym głosie. Czy to znaczy, że nie spotkamy się z żadną pochwałą ze strony naszego wewnętrznego głosu? Owszem, spotkamy się i z pochwałą, ale często wewnętrzny głos negatywny rezonuje znacznie mocniej niż pozytywny. To trochę tak jak z tym, że ludzie pamiętają dłużej to, co zrobiłeś źle, niż to, co zrobiłeś dobrze. Możesz mieć wspaniały dzień, ale kiedy nagle zacznie brzmieć ten negatywny głos, reakcja jest taka sama, jakby malutka kropelka czarnego barwnika wpadła do szklanki wody. No bo pewnie wiesz, że nawet jeśli to jest tylko mała kropelka, potrafi zabrudzić całą szklankę. Chyba że masz bardzo wypracowaną osobowość, która potrafi odrzucić negatywne myśli i je totalnie zignorować. Bo tak naprawdę szczęście, ten stan dobrego samopoczucia czy równowagi, polega na umiejętności cieszenia się tym, co dobre w każdym dniu, pomimo czynników negatywnych. Bo tymi czynnikami negatywnymi czasami są faktycznie negatywne okoliczności, jakiś niefart, jakieś niefortunne wydarzenie, ale częściej tymi negatywnymi czynnikami są zwyczajnie nasze negatywne myśli. To znaczy, że my sami to wszystko napędzamy? Po części tak. Nie zdajemy sobie sprawy w naszej codzienności, jaką krzywdę potrafią nam wyrządzić nasze myśli. Tak jak sobie na to zerkniemy, przecież absurdalne jest to, jak zła myśl potrafi nam zepsuć cały dzień. A gdyby tak nad tym zapanować? Słuchajcie, już samo życie niesie ze sobą trudne chwile i poważne dramaty, na które nie mamy żadnego wpływu. Więc Nie możemy zaoszczędzić sobie chociaż tego, na co wpływ jednak mamy? Ogarnijmy nasze myśli. Możemy zdziałać więcej, niż myślimy. Tym razem z całego serca chciałabym polecić książkę pod tytułem Alchemia emocji autorstwa Tary Bennett Goleman. Nazwisko Goleman możecie kojarzyć przez jej męża, Daniela Golemana, autora książki Inteligencja emocjonalna. Wracając do alchemii emocji, autorka bardzo fajnie przedstawia, jak radzić sobie z różnymi emocjami i jak przekształcać negatywne uczucia właśnie w pozytywne. Tara Bennett w tej książce dzieli się naprawdę praktycznymi technikami, które pomagają zrozumieć własne emocje, kontrolować je i wykorzystywać w sposób konstruktywny. Wydaje mi się, że Alchemia emocji to idealne źródło wiedzy dla każdego, kto pragnie samodzielnie przepracować pewne sprawy, lepiej zrozumieć i zarządzać swoimi emocjami. W tym temacie przepracowania pewnych spraw samodzielnie oczywiście genialne jest mieć możliwość skonsultowania naszych problemów ze specjalistą, jednak jestem świadoma, że dużo osób nie może sobie na to pozwolić z wielu przyczyn, a zapewniam Was, że lektura potrafi naprawdę zrobić robotę. No więc wracamy. Wewnętrzny głos. Nasz wewnętrzny głos powinien służyć nam za wsparcie. Co to znaczy? To znaczy uważajmy na autobojkot. Autobojkot, który prowadzi nas do porażki jeszcze zanim się czegoś podejmiemy. Często zdarza się, że nagle przed nami otwiera się szansa, możliwość awansu czy czegokolwiek innego, ale nasza własna psychika nam mówi: to nie dla ciebie. Dla takiego pewnego porównania możemy sobie wyobrazić pewien system, który dobrze pokazuje, skąd się bierze wewnętrzny głos i jak działa. Otóż możemy sobie wyobrazić, że każdy z nas ma w swojej głowie dyktafon. Ten dyktafon, kiedy się rodzimy, jest totalnie pusty i nowy. W momencie narodzin dyktafon się uruchamia i od tego momentu zaczyna nagrywać. Zaczyna nagrywać wszystko. Zaczyna nagrywać sposób, w jaki nasi rodzice lub nasi opiekunowie rozmawiają między sobą, jak mówią o nas albo jak się do nas zwracają. Jeśli mówią, jaki on jest ciężki, albo co za histeryczka, albo ciągle coś psuje, jego brat jest mądrzejszy. Wszystkie te zdania, które odbieramy ze strony rodziców, rodzeństwa, nauczycieli, dziadków czy kolegów z klasy, w ciągu naszego dzieciństwa mają ogromny wpływ na nas samych. Wszystkie te przypisane nam charakterystyki są cały czas nagrywane w naszym umyśle. Kiedy jesteśmy dziećmi, nasz umysł jest jak gąbka, która wchłania wszystkie te słowa. W tak młodym wieku potrzebujemy się utożsamić, a że nasz mózg automatycznie wybiera łatwiejsze rozwiązania, zatrzymuje właśnie te etykietki jako własne. No ale co się dzieje później? Pewnego dnia, gdy mamy piętnaście, siedemnaście, czy dwadzieścia lat, ta nagrywarka przestaje nagrywać, a życie naciska nam samo na przycisk odtwarzaj. To właśnie wtedy zaczynamy słyszeć, jak te wszystkie komentarze do nas wracają. Są ludzie, którzy żyją sparaliżowani, ponieważ ten ich wewnętrzny głos ich blokuje. Ciągle słyszą w swojej głowie, że nigdy nie schudną, że nie dostaną wymarzonej pracy, że nie zasługują na dobre rzeczy, że kto w ogóle by ich pokochał, że nie zasługują na miłość, a nawet, że nie zasługują właśnie na te dobre rzeczy, które już się im przytrafiają. Czyli widzą, co osiągnęli, a nadal w siebie wątpią, bo z tyłu głowy mają na przykład, nie wiem, głos ojca, który zawsze we wszystkim ich podważał. Często właśnie te komentarze, ta krytyka pojawiają się w wyniku odtwarzania wszystkiego tego, co słyszeliśmy przez nasze życie. Tego, co słyszeliśmy w dzieciństwie i ogólnie w młodości od nauczycieli, od rodziców, albo nawet od grupy przyjaciół, do której nigdy do końca nie czuliśmy, że przynależymy. Często uczucie porzucenia i niska samoocena są właśnie czynnikami ściśle związanymi z tym wewnętrznym głosem, z tym, co słyszeliśmy wcześniej. Ciekawe jest też to, że czasami nawet wracają do nas jako negatywne takie komentarze, które w młodych latach były do nas skierowane nawet jako coś pozytywnego. A dzieje się to z wielu powodów, między którymi znajdują się niewinne porównywania dzieci, czy nawet nieumiejętne dobranie słów przez osobę dorosłą. Jeśli będziecie zainteresowani, do tego wrócę w innym filmie. Powiedzieliśmy na początku, że problem z wewnętrznym głosem dotyczy wszystkich ludzi. I to prawda. Oczywiste jest, że nie wszyscy mamy traumy, ale prawdą jest, że wszyscy zachowujemy jakiegoś rodzaju mniejsze albo większe rany z przeszłości. Niektóre z tych ran pochodzą nawet od osób, które nie chciały nam zrobić krzywdy, jak na przykład nasi rodzice. Jednak też musimy wiedzieć, że życie ma wiele odcieni. Przez całe życie spotykamy się z różnymi sytuacjami, mierzymy się z różnymi problemami, a przy okazji musimy pamiętać, że nie jesteśmy idealni. Jesteśmy tylko ludźmi. Czasami nawet z najlepszymi intencjami możemy nieświadomie coś wyrazić w taki sposób, że będzie on bardzo szkodliwy, z czego my zupełnie sobie nie zdamy sprawy. Jak już mówiliśmy, nasz wewnętrzny głos determinuje naszą samoocenę, a swoją drogą ta samoocena często determinuje to, co możemy osiągnąć w życiu. Ta samoocena odzwierciedla się w tym, czy siebie samego kochasz i jak traktuje cię twój wewnętrzny głos. Jeśli nie kochasz siebie samego wystarczająco, To najprawdopodobniej dlatego, że twój wewnętrzny głos ciągle ci mówi, że nie jesteś wystarczający, że nie jesteś wart lub warta niczego. No a niestety ten wewnętrzny głos bardzo często warunkuje wszystko, co robimy. Nasze życie partnerskie, nasze życie z dziećmi, z przyjaciółmi, twoje podejście do jedzenia, czy nawet do zdrowia. Jeśli chcesz coś osiągnąć, ale ty sam w siebie nie wierzysz, słuchaj, muszę ci powiedzieć, że prawdopodobnie to ci się nie uda. Chcesz, żeby ci się udało? To musisz zacząć wierzyć w siebie. Musisz wziąć odpowiedzialność za siebie, zauważyć, jak wiele jesteś wart, trochę się zmusić do działania i siebie samego motywować. Uwierz mi, że jak spróbujesz, zauważysz, że sami dla siebie potrafimy być największym źródłem wsparcia. Przychodzę z malusieńką radą. Kiedy zaczyna cię nachodzić ten wewnętrzny głos, zastanów się, skąd się biorą te myśli. Pamiętajmy zawsze, że nasz mózg ma ogromną tendencję do dramatyzowania. Musimy siebie samych zapytać, jaki jest nasz obecny stan emocjonalny, czy jesteśmy zestresowani, czy może ostatnio się nie wysypiamy, czy może nie czujemy się kochani. Negatywizm nie zawsze wynika bezpośrednio z konkretnej sytuacji. Czasami w optymalnej sytuacji naszego życia jesteśmy w stanie widzieć wszystko w tak negatywny sposób, tylko dlatego, że źle się odżywiamy, że nie śpimy wystarczająco, albo że cały dzień nie wychodziliśmy na świeże powietrze, albo bo na przykład nie dzieje się nic złego w naszym życiu, ale od roku też nic się w nim nie zmienia. Po prostu w naszym życiu nie dzieje się nic ciekawego. Innymi słowy, negatywizm potrafi pojawiać się przez bardzo podstawowe czynniki. Czynniki, które czasami nawet by nam nie przyszły do głowy. Musimy nauczyć się rozkładać ten wewnętrzny głos na bardzo podstawowe czynniki. Właśnie po to, żeby nauczyć się nimi zarządzać i zatrzymać ten cały dyktafon, który wcale nie jest nam potrzebny. Aby pozwolić sobie na bycie wolnym. Bo prawda jest taka, że nie ma nic lepszego niż bycie swoim własnym wsparciem, ale też nie ma nic gorszego niż być swoim własnym wrogiem. Pamiętaj, że będąc swoim własnym wrogiem, jesteśmy skazani na porażkę dosłownie we wszystkim, co sobie zaplanujemy. No a zakładam, że ani wy, ani ja nie chcemy odnosić porażek. Więc jeśli dzieje się coś takiego, musimy zmienić nasze nastawienie do nas samych. Chcesz wiedzieć, jak przezwyciężyć nasz własny sabotaż? Osobiście myślę, że pierwszym krokiem jest rozpoznanie wzorców i zachowań, właśnie tych, które przyczyniają się do tego problemu. Możemy tutaj mówić o prokrastynacji, nadmiernej autokrytyce czy nawet strachu przed porażką. Istotne jest tutaj, aby być szczerym wobec siebie samego co do sposobu, w jakie mamy tendencję do bojkotowania siebie. Później, po zidentyfikowaniu tych wzorców, istotne jest zrozumienie powodów ich istnienia.
Zauważyliście to? Cały czas chodzi o rozkładanie wszystkiego na czynniki pierwsze, właśnie krok po kroku. Bo wyobraźcie sobie, że nasze działanie to tępy nóż do smarowania masła, a nasz problem to gruba lina żeglarska. Naraz tym nożem jej nie przetniemy, ale jeśli naprawdę będziemy chcieli ją przeciąć, to nić po nici, z cierpliwością, właśnie krok po kroku sobie z nią poradzimy. Ten nóż i ta lina to metafora, która nam się przyda do większości problemów, które spotykamy codziennie. Kiedy pojawia się jakiś problem albo na przykład kiedy o czymś marzymy, bywa tak, że jedyne co z grubsza widzimy, to właśnie ten tępy nóż i tą grubą linę. No więc od razu to skreślamy. Ale nie skreślamy tylko tego. Skreślamy również wszystkie nasze możliwości, bo w większości przypadków nie bierzemy pod uwagę czynników takich jak czas, cierpliwość albo determinacja. Tych czynników jest więcej, ale te myślę, że są kluczowe. To już by było na tyle. Z mojej strony dziękuję, że jesteś i oczywiście zapraszam do zostawienia po sobie śladu. Jeśli chcesz, żebym opowiadała Ci dalej, nie zapomnij subskrybować kanału. Do usłyszenia!